Jedziemy na kawałek poza obszarem zabudowanym. Trochę napędzić już. Jechałem tu kawałeczek, jest nieźle. Cicho. Zobaczymy, jak przy większej prędkości. Dobra. Zobaczymy, czy koła podokręcałem dobrze. Teraz to jest bajka. Ale jeszcze drży. I przegubik. I fajerka. Jest dużo lepiej. Tylko jeszcze trzęsie kierownicą przy większym obciążeniu. Podejrzewam, że to kwestia tego przegubiku niestety. Ale tak jak mówiłem, na razie jest tylko wstępnie zreanimowany. Teraz się jedzie przyjemnie. A poszukam w międzyczasie jakiejś dobrej. I co jeszcze? ABS się świeci. No, po wymianie łożyska przedniego prawego stracił komunikację z czujnikiem. Tam przewód widać, że łatany jest jakiś zaizolowany, będzie trzeba to rozebrać jeszcze raz. Na spokojnie. Jakąś zbieżność zrobić, bo kierownica przykoszona. No i ten rozrządzik. I dojdziemy do momentu, kiedy dowiecie się, dlaczego ten samochód jest z przyszłości. To jest ciekawe tutaj. Ale o tym to już przy rozrządzie. Na razie są efekty widoczne mojej pracy. Nie powiem, jest bardzo przyjemnie. Staram się gdzieś wygrzebać jeszcze, jak nagrywałem, jak jeździłem z urwanym amortyzatorem i z wyjącym łożyskiem, to będziecie mieli okazję sobie porównać dźwięki wydobywające się z tego auta przed moją interwencją. Generalnie co jeszcze trochę, a i wycieki jeszcze. Zanim pojadę na stację kontroli, żeby podkreślić wykonane manewry tutaj, pracę. Fajnie przyspiesza. 140 koni! Pomijając to zdechły. No ale jest przyjemnie. Dobra, jadę na jakieś drobne zakupy. I bawimy się dalej. Dobra, wbijemy się na traskę.
I zobaczymy, jak się zachowuje auto przy większej prędkości. Na razie jest miodnie. I hej. On się wpierdolił ładnie. O. Jeszcze telepotanie. Nie wiem, czy to spójrzcie na tą półkę, może będzie widać. Szósteczka. O! Nie, znowu drży. 2,5 tysiąca. 340. Już super, dobrze. Przyspieszenie. Podoba mi się. Można inwestować dalej. Szóstka skrzynia to jednak fajna sprawa jest. Przy 130 i 2200 obrotów. Elegancko. Dobra, ja tutaj będę zjeżdżał. Teraz się jeździ przyjemniej już. Jeszcze przy hamowaniu telepie kierownicą. No to pewnie przednia lewa tarcza będzie tam syf na piaście, bo jak widzicie tylko prawą oczyściłem. Stronę jak rozbierałem. To i tak się kończą klocki. Więc jak już dojeżdżę te hamulce do końca, to po prostu wymienię cały secik. No. Chyba łożysko MacPhersona się odzywa. Fajnie, teraz jak wyciszono, to słychać trzeszczący boczek z tyłu i drzwi. Kolejne rzeczy do usunięcia. Ale coraz mniej już z góreczki jest, powiedzmy. A, jeszcze ogrzewanie trzeba będzie zrobić. Już na razie dobrze jest ciepło. Dolewana była woda przez uszkodzony korek. I taki muł jest w chłodnicy. Już raz płukałem, ale to jeszcze mało. Ma nagrzewniczkę, zobaczę, jak się nie przepłuka, to trzeba będzie pruć ją. A to nic przyjemnego.
Nie było tego. Nowości. Dobra, to tyle na razie. Zapraszam na kolejny etap. Dobra, auto poskładane. Odbyłem jazdę próbną. Natomiast jeszcze taki dźwięk się wydobywa, jakby jakieś łożysko było jeszcze uszkodzone. Tylko dziwi mnie to właśnie, że przy bujaniu samochodem w lewo, w prawo ten dźwięk się nie zmienia, więc podejrzewam, że to mogą być też opony. I tak zajrzałem sobie, już mówię, mam cztery jakieś jednakowe założę. A zobaczcie tylne lewe koło. To było to, które jeździło bez amortyzatora. I w środku było takie coś. Ktoś to naprawiał. Takie coś sobie tam pływało w środeczku. Pomijając już samego kapcia, jak on wygląda, sparciały. Tutaj widać, że jeździł bez powietrza. No, dlatego ta wspaniała pianka. Jak widzicie, to nie pomogło. Jeszcze taka szmira się tu zebrała. Wyobraźcie sobie, jak to się zachowywało przy większych prędkościach w tym samochodzie. Jak to już się w jednym miejscu unormowało. Nie do wyważenia. Jeszcze jak to nabiera obrotów, to jest już masa, to telepie. Szkoda gadać. Dobra, założę cztery oponki, stare, nowe. Takie Michałki. I zobaczymy, jak to się będzie zachowywało na oponach innych. Czy jeszcze jakieś łożynio? Czy po prostu wystarczy tylko zmienić kapciochy. Na tamtych wcześniej jeździłem, to z auta, w którym miałem, to wiem, że były ciche. No dobra, to zakładam, wyważam i jedziemy na próbę. I namierzyłem tą przyczynę. Zobaczcie, opona tylna prawa jest wyząbkowana. Tutaj co prawda był amortyzator jakiś, no ale opona sama, zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj bieżnik znika i tu górka, górka, dołek, górka, dołek. Także takie ząbki potrafią gorzej hałasować nieraz niż łożysko. I tak w każdym miejscu od wewnątrz, tak ma wszędzie. Zobaczcie. A z ciekawości, wiecie co, już jak to wrzuciłem, zobaczymy, jak to było w ogóle wyważone. No tak się turla nawet, ma taki lekki uskok. Aczkolwiek, no mówię, praca była niesamowicie głośna. Zobaczymy, jak to było wyważone. Z ciekawości.
Uwaga, start.
Felga prosta.
Koło niewyważone.
Troszeczkę brakuje. Dobra. Zakładam w takim razie starą, nową oponkę i zobaczymy, jak wyjdzie to koło. Tak, oponkę już zmieniłem, ale w tym kółku przypomniała mi się jeszcze jedna ważna sprawa. Jak widzieliście, akurat w tym tylnym prawym kole nie było już tarczy hamulcowej, jak i również klocka, i to jeździło, tak hamowało tymi opiłkami. I zobaczcie, ile się tego nazbierało wewnątrz felgi. Jak ja tu mogę przykleić odważnik? Tutaj to jest pikuś już. Tak, i tak samo jest z strony zewnętrznej. Tutaj trochę oskubałem. Jak widać, generalnie ta felga była cała taka w takiej, powiedzmy, rdzy. Tutaj udało mi się z zewnątrz już to w miarę oczyścić wcześniej. A tu zobaczcie, jaka różnica. Normalnie to o, zlałem takim preparatem do silnych zabrudzeń. Ale tutaj to, jak widać, zobaczcie, ile tutaj skrobania, żeby się przez to przebić. No, będzie sporo czyszczenia tej. Ale może się uda to ogarnąć. I tak samo wyglądał tylny prawy błotnik i tylna klapa w tych opiłkach wszystko. Cała karoseria. Dobra, oczyszczę to zaraz. Wrzucimy na wyważarkę, zobaczymy. O, zobaczcie tu jaki strup. O. Zobaczymy, jak to wyjdzie. O, tu gdzieś miałem taki kawałek. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, zobaczcie. Taki się ukruszył tutaj z rantu. I to wszystko rdza. Dobra. I zostało ostatnie kółeczko. Zobaczymy, jak to wyjdzie. O, raczej zera nie wyjdą znowu. No.
Uwaga, start.
Nic nie zdarzy się dwa razy.
Koło niewyważone.
Uuu. Szmatek są. Oczyścić tutaj.
Tak. Kolejny paseczek.
Uwaga, start. Koło niewyważone.
Ma tu lekkie bicie. Przez to trzeba będzie podoważać trochę.
Zwiększ ciężarek.
Dobrze.
Zwiększ ciężarek. Zwiększ ciężarek. Zwiększ ciężarek. Zwiększ ciężarek. Zwiększ ciężarek. Zwiększ ciężarek.
Zobaczymy teraz.
Uwaga, start.
Czy jeszcze będzie doważanko? Czy wystarczy?
Koło wyważone.
No to można montować w takim razie. I tak jak powiedziałem, tak też się stało. Poczyniłem drobne, drobne inwestycje z tym pojazdem. Zobaczcie, jak teraz Madzia ładnie wygląda. Dostała wreszcie progi, takie prawdziwe z blachy. Nie, żartuję, tam kopianka i kit. Tak w stylu. Zobaczycie zaraz jakiego. Naklejki, które jest na szybie. Tak Madzia wygląda teraz. Na filmiku widzicie, to jest kilkanaście minut. A tutaj zmiany nastąpiły po 7 miesiącach. Teraz tak to wygląda. Ponieważ w międzyczasie dopadła mnie choroba popularna, która teraz szaleje. No i troszeczkę podupadłem z tym wszystkim. No ale cóż, zrobiłem coś. Na szczęście dobiliśmy do momentu, kiedy dowiadujemy się, dlaczego ten samochód jest z przeszłości czy z przyszłości. Zaraz wam wszystko wyjaśnię. <clears throat> Zobaczcie, od czego zaczynamy. Zaczniemy od przebiegu. Przebieg mam teraz 276 679. No a tyle.
<clears throat> Zaglądamy pod maseczkę. Zobaczcie, jak tu się pozmieniało trochę. Trochę ładu. No i co my tutaj mamy? Tutaj jak się przyjrzymy, może słabo to trochę widać, lekko wytarte, tu jest 276 600. No i teraz momencik, zdejmę osłonę silnika, momencik. Dobra, osłona zdjęta. I tutaj mamy co znowu? 276 600. To samo jest na kielichu. Ten sam przebieg jest napisany na obudowie rozrządu. No świadczy to, podejrzewam, że o tym, że przy tym przebiegu, no właśnie, powinien być wymieniony rozrząd, bo nie jest napisane, czy był wymieniony, czy ma być wymieniony. Bądź co bądź wiemy, że to się wszystko tutaj zgadza. No to do brzegu. Tutaj temat zostawiamy. I nie byłoby w tym nic dziwnego. Jednak oczywiście zanim auto przyjąłem, zagłębiłem się w jego historię troszeczkę i jest naprawdę bardzo ciekawa. Dlatego ten samochód zainspirował mnie do kręcenia tych materiałów. On był w zasadzie pierwszy, nie wiem jak to wyjdzie w rzeczywistości, no ale od niej się to wszystko zaczęło. No i teraz zobaczcie, zaczynamy tę historię. Pierwsza rejestracja w Polsce w 2010 roku. W 2011, no to jeszcze nie mieliśmy żadnych tam przebiegów. Właśnie, to muszę trochę skitrać. Generalnie tak. W 2012 roku też tam, tutaj nie mam akurat przy sobie karty pojazdu, ale od 12 do 15, czyli tak jak tutaj mamy, była taksówką. I zobaczcie, co tu się dzieje. W 14 roku, bo od 14 roku mamy pierwsze wpisy przebiegu, 381 tysięcy miała w 14 roku. Ładnie, prawda? W 15 roku znowu 423, 42 tysiące zrobione przez rok. No taksówka to mogła tak sobie pojeździć. No i teraz to, 15 rok to było ostatnie badanie. Do 18 przerwa. Nie wiadomo. Podejrzewam, że przez te 3 lata, no to samochód jeździł na wstecznym chyba, bo zobaczcie, co się nagle dzieje. W 18 roku najpierw tu mamy zmianę właściciela. <clears throat> Osoba fizyczna. Osoba fizyczna. No i tutaj mamy wykrzykniczek. Odczytany stan drogomierza 248 755. Ładnie, co? No i dlatego warto, słuchajcie, warto po prostu auta sobie sprawdzić w cepiku, nic to nie kosztuje. Na takie historie tutaj, co się dzieje, wiecie, w trakcie przerejestrowania pojazdu prosiłem znajomą, żeby zajrzała tam, jako właściciel też mam wgląd do tego, prawda, do tej historii, gdzie to się wszystko, co to się wydarzyło, kiedy. Raczej wątpię, żeby człowiek, który jeździł tym samochodem na tej taksi, żeby to cofał i później próbował to tak sprzedać, gdzie jeszcze jest, zobaczcie, wynik badania jest negatywny w 18 roku. Tutaj mamy 28 sierpień.
I tutaj dopiero 9 października jest zmiana właściciela. Nie ma dalej informacji o przebiegu, czy o, przepraszam, nie przebiegu, tylko o badaniu, żeby było pozytywne. Raczej nie jest. Dopiero jest zrobione badanie pozytywne po zmianie właściciela, którą został mój znajomy, od którego przejąłem to auto. No i co? On sobie już zrobił badanie, miał 250. No więc ja teraz nie wiem, co mam zrobić. Mam ten przebieg, który jest... Czyli mam wymieniony rozrząd w zasadzie chyba. No nie wiem, czy go wymieniać, czy nie wymieniać, bo już zgłupiałem. No. Tutaj akurat tu już jest nabycie moje, zmiana właściciela, bla, bla, jest tu zrobione badanie. Wynik pozytywny, przebiegu już tu nie ma, bo to kolejna strona, no ale tam miałem 270 chyba 3, jakoś tak. No zrobiłem około 3000 tym samochodem. Oczywiście po naprawie mechanicznej dopiero później pojechał na stację kontroli, no bo widzieliście, w jakim to było stanie, prawda? A w międzyczasie się okazało jeszcze, że miał lampę od Anglika, także po prostu pszczułenia pełną gębą taką. No i teraz co, pokażę wam jeszcze, a bo właśnie jak się pytałem w Wydziale Komunikacji, gdzie to się tak działy takie historie. Działy się, mianowicie tutaj chyba będzie widać, kawałek jest starej naklejki, WBR, początek, więc chyba więcej już nic nie będę mówił. No i w tamtych rejonach właśnie została stuningowana o przynajmniej 200 tysięcy. Ile ten samochód ma naprawdę? Trudno powiedzieć. Ja obstawiam, że spokojnie ma z pół bańki. No ale mimo tego zobaczcie, jak to wygląda. Kierownica, jak na pół miliona. Mieszek. Nie wiem, czy był zmieniany. Tutaj tylko oberwałem tą skórkę, bo takie farfocle wisiały, więc to zerwałem. Jest przyzwoity, plasticzasty lewareczek. No i wszystko działa. Jeździ się bardzo przyjemnie. Kierownica, nie wiem, czy jest od niej, czy była zmieniana. Tutaj akurat ten panel zdejmowałem, tu widzicie, jest trochę wytarty. No ale jest niby z 6 roku. Jest tam na tym od spodu data. Prawdopodobnie jest to od niej. Zobaczmy, jak wygląda taki samochód po półbani. Fotele tu będę prał jeszcze, ale mimo tego wydaje mi się, że są chyba od niej. Tył, tak jak widać. Przyjemnie tam jeszcze są z tyłu foteliki też, bo to siódemka, ale to jak ją odszczurzę trochę, to zrobię może jakiś... Pokażę wam, jak to wygląda takie przygotowane do sprzedaży, bo nie ukrywam, że będę chciał sprzedać ten samochód. To będzie bardzo ciekawe właśnie, jak sprzedać samochód z takim przebiegiem. No bo tutaj wiadomo, że będę musiał poinformować nabywcę o stanie faktycznym. No chyba że ktoś sobie sam sprawdzi, mogę zasugerować. Już też myślałem, żeby zrobić na 170, myślę, że też by się sprzedała. No ale za coś takiego to ja bym miał później problemy. Oczywiście bym poinformował o tym, ale samo wykonanie takiego manewru jest karalne u nas.
No to tyle na chwilę obecną. Jak widzicie, po kilku miesiącach na Madzia nabrała blasku. No ale ja muszę jeszcze zrobić mechaniczne rzeczy, jakieś pierdółki, czyli właśnie ten rozrządzik. Wymienię go jednak, bo to wiecie, dla świętego spokoju. Sam tym samochodem jeżdżę. I teraz nie wiem, czy po tej naprawie to mi się będzie opłacało w ogóle to sprzedać. Za ile? Jak ktoś coś w ogóle da. Czy będzie chciał kupić taki? Na Ubera pójdziemy. Dobra, na razie składam to. Wstawiam znowu do garażu, robię rozrządzik. A i tą nagrzewnicę, bo jednak myślałem, że mnie to ominie, ale już się chłodno robi. I jednak ja to muszę wszystko naprawić. No to jedziemy dalej. Bo w końcu nie wiem, czy dodałem, czy nie. Gdzie to było robione, właśnie tak jak tu widzicie ten wuberek. To jak sprawdziłem w dokumentacji, to ona przychodziła kilkukrotnie przez jakiś komis w tamtych rejonach. Także tam chłopaki w komisie tuningują. Oczywiście pewnie ktoś by powiedział, że naprawiał licznik. Na pewno. To takie rzeczy się zgłasza, pisze się wniosek. No tu po prostu ktoś bezczelnie zrobił geszefta. No ale cóż, fura będzie śmigać.